Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, z wami oczywiście jest Lenka i w dzisiejszym odcinku będziemy nagrali Nie dokończysz piosenki, wpadasz do basenu, ale nie mamy basenu, tak więc mamy balony i...
Będziemy się przebijać się ogólnie. Będzie to długo trwało, trwa, trwało, na przykład jak mama nie będzie znała piosenki. I ja mam tutaj szpilki. I ja się boję przebijać balonów, one będą z wodą, więc nie będzie tak głośno, ale ja się boję, boję się w ogóle.
Ale spróbujesz, jak to sama sobie przebiję balona nad głową. E, oczywiście piosenki sobie bierzemy takie, wiecie, które mniej więcej Lena zna.
Na przykład serce bije w rytmie retro, na przykład takie jazz i tak dalej.
Tak, nie będziemy tutaj dawali, nie będę Lenie dawać na przykład piosenki, której nie, nie zna, albo którą słyszała raz.
A i nie dawaj też od Teens, bo ja od Teens tak nie znam.
Ja nie znam od Teens, więc nie dam.
Teens to
Ja jedyne znam ratatatatata, wjeżdża gawronek i każdy tu lata. <laughs> Tak, to jest jedyne, co bym umiała dokończyć. Tak więc na samym początku chciałam z wami się y, przywitać. Oczywiście przyłączcie subskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka oraz zapraszam na kanał do Leny. Idziemy teraz napełnić.
Bo u mnie dzisiaj też będzie filmik.
Tak więc bierzemy nasze balony, napełniamy je.
Od razu mówię, że ja będę chciała tylko różowy i żółty, i pomarańczowy, i fioletowy, i to w sumie wymieniłam wszystkie.
Może jakąś letnią wodę, co?
To jest zimno.
Dobra, damy sobie trochę y, cieplejszą wodę. Wiążemy pierwszego balonika. Mi się wydaje, że więcej powinno być, bo jak go będziemy przebijać, to nie wiem, czy on tak fajnie pęknie. Dobra, widzowie, jeden balon jest tutaj, żeby Lena sobie spróbowała przebić.
Nie, ja nie, ja się boję trzymać tego balonu, że...
No dawaj. Podnosisz, on nie pęknie.
A mama!
<laughs> No na tym to polega. Nie masz hałasu, tylko jest chlub.
No dobra, ale Jezu.
No dawaj, nie bój się. Tylko musisz tutaj gdzieś go przebić, a nie tutaj gdzieś.
Jezu. Jezu, Pan Boże.
Dobra, czekajcie, nagrywamy, nagrywamy.
Nie?
No dawaj, nie bój się.
Przebijam, a on nie działa.
Przebij go. <laughs> Co to było takie straszne?
No tak, bo ja się tego nie spodziewałam.
<laughs>
Że ja, ja chciałam mieć tylko...
Dobra, nie musisz mi nad głową przebijać, mogę ja, tylko ja tobie przebijać nad głową, jak nie będziesz znała piosenek.
Tak.
Jasne. <laughs> Dobra, lecimy na balkon.
Nie no, przebiję ci, ale ja się boję, że ja ci upuszczę to coś na głowę.
No to musisz to trzymać i przebić.
No to nie, to też będę sama przebijać.
Aha, dobra, będę sobie, widzowie, ja będę sobie sama przebijać jakby co balon, Lena będzie patrzeć i się po prostu śmiać. Lena musi sobie wybrać piosenkę, tu mamy nasze balony, a to jest, <laughs> to jest mój statyw, słuchajcie, widzowie.
O, wybrałam.
Ale ręcznik papierowy to jest super statyw, patrzcie teraz to. Ciekawe, co pomyślą sobie o nas nasi sąsiedzi, jakby tak patrzyli, co robimy. Lena powiedziała, że ja pierwsza siadam na krzesełko, więc ja siadam pierwsza.
Ej, ja nawet nie wybrałam. Ustaliliśmy z mamą, że możemy sobie zakładać kaptury.
E, nie no, e, słuchajcie, ja nie będę zakładać kaptura. Możesz puścić w dowolnym momencie piosenki i spauzować, kiedy chcesz. Ej, wolałabym, żeby ona to jednak przebijała, a nie ja, bo to jest dziwne uczucie. Tak, może chwilę lecieć i ty dajesz pauzę, kiedy chcesz.
Filmy w każdy dzień. dwa cztery na dobę przez trzysta sześćdziesiąt pięć. No.
No dobrze.
Dobrze?
Dobrze, no.
Teraz Lena. Dobra, Lena mi tutaj dała trochę łatwiej, bo jakby mi zapauzowała na samym początku tego, to nie znałabym.
No wiem się.
Więc ja też dam jej teraz łatwo, ale potem już nie ma dawania łatwych, bo ktoś musi zmoknąć.
Nie pracuję w warzywniaku.
Co?
Nie wiem.
Zatrzymałam cię na najłatwiejszym moment.
Nigdy nie umiem zwrotki świeżego.
Tam jest...
Co?
Y, ale chciałbym być kim więcej niż tylko chłopakiem Hani. <laughs>
A, poczułam to ciepło na plecach.
Ej, ale przez ten kaptur jej nawet nic nie przeszło.
Hmm, ale na plecy mi przeszło.
<laughs> Ej, odwróć się do kamery. Odwróć się do kamery plecami. <laughs>
O kurde.
Ale mokra.
Ale czuję, że jestem mokra.
Się boję tych chyba największych balonów.
Tak jak na plaży kąpielowy strój, nie chcę tych bluz, lubię zimą, gdy pachnę zapachem twoich perfum.
Nadchodzi słońce, kolejny dzień.
Okej?
Czekajcie, gdzie jestem?
<laughs>
O Boże, ja miałam zimno. Nie znam, ja z Holiday to znam tylko refren.
Ja też nie znam Holiday. O kurde, i krzesło zaraz jest całe mokre.
No wiem.
Kiedy na pół pęka serce, dzisiaj wiem, że to szczęście.
I co?
Dzisiaj, co? Ale czekaj, daj mi od, je, jeszcze raz, bo ja zapomniałam.
Okej.
No beat, kiedy na pół pęka serce. Dzisiaj czuję, że to jest powoli mam dość.
Okay. <laughs> Co? Co nowe?
Co?
Co nowe?
Powoli mam dość.
Co nowe?
Nowy beat, kiedy na pół pęka...
Beat?
Tak, nowy beat, kiedy na pół pęka serce. Dzisiaj czuję, że to...
Blizny.
Aha! A!
Nowy beat. Mam chyba cieplejszą wodę, to fajnie, bo ta była taka zimna. O, i to krzesełko jest przez polenie takie mokre też.
Nie znałeś?
Nie, nie znam w ogóle tej piosenki. Znaczy słyszałam ją pa...
Kłamstwo. Puszczasz ją codziennie w aucie.
Ale nie znam, żeby śpiewać. Widzicie, staty, statyw ręcznik papierowy, można od razu sobie...
Antobie.
Ej, powiem wam, że to jest bardzo orzeźwiające. Mi też jest już zimno. Teraz coś łatwego dla Leny, żeby nie było.
Ale nie Mortalcia.
To nie Mortalcia. Czy ja mogę Mortalcia, chociaż go nie słucham, tak? Dobra, tobie puścimy, wiem co.
Jest. Kurde!
Łatwe cię puszczę.
Nie tego największego przecież.
Nie, nie wziąłem największego. Największy jest fioletowy.
<laughs> Gram trasę, gram trasę, nic mnie nie martwi. Mam się jak Barbie, płonąć jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Ha.
Dobrze.
Ha, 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 ha.
No ja dałam, ja dałam Lenie łatwe.
No to się dam łatwe.
No, <laughs> zobaczymy. No to wiem, dzisiaj jesteś jak jedna z moich kart. Tak mnie cieszy, że cię mam.
Źle! Źle, mamo! Patrz. Jesteś jak jedna z moich dziar.
Dziar, a ja karty, dobra, wiecie, ja myślałam o tych kredytówkach po prostu.
To takie zabawne! Gdy poznałam cię, to szczur, naprawdę.
Ej, wyglądam...
Dzisiaj wiem już.
Ej, to jest wstyd, żebym na takiej piosence poległa, no ale niestety. Weź!
Codziennowe państwo, codziennowe... Nie wiem, nie.
<laughs> I ten kaptur teraz będzie ważył więcej od Leny. To jest największy balon, widzowie. I słońce zaszło, więc jest niefajnie.
Całe życie unikałem czterech ścian. Chciałem mieć trochę wolności, no to teraz chyba mam.
Znowu widzę jak... Jest to w ogóle?
Co?
Znowu widzę, jak chcą połączyć nas. Widzę jak... A dobra, i tak miałam źle. Ej, ale chociaż... O Boże, wpadło mi za koszulkę tak już bardzo, bardzo, bardzo... Ej, teraz czuję się, jakbym się posikała. Ej, ale chociaż wiedziałam, o jaką piosenkę chodzi, więc i tak szacun, bo nie, ja naprawdę nie znam za wiele piosenek. Z, wszystkie słyszałam, ale nie znam tak, żeby śpiewać.
Później Jelly Fruta piosenka.
Ej, a miałam ci puścić!
Bo jej nie znam.
Zapomniałam, a miałam ci puścić.
Bo ja jej nie znam, więc...
Jasne, na pewno zna, ale...
Czemu jej nie znam? Znam tylko refren.
To ja, to, to ja znam. Ale...
Ej, czekaj, ja nie wiem, czy mam
Ale właśnie chciałam ją puścić, zapomniałam, dobrze mi przypomniała, bo pomyślałam, żeby nagrać ten odcinek właśnie tak, yy, że sobie śpiewałam Jelly Fruta w głowie i mówię, a może nagrać coś takiego?
No i bo mam tu jest ten, to jest jezioro. Patrz.
Dobra, siadaj.
Nie, ja nie znam tej zwrotki, mama, nie, nie. Nie, nie! Mhm, tak sobie robię.
Nie jesteś sama.
Cicho bądź już. Cicho bądź już.
Cała sala krzyczy Jelly Fruit. No, teraz się zemści, puścimy jakąś piosenkę, której w ogóle nie znam.
Mama, potem nie da się węgiel.
<laughs> Łap. A?
Mamo!
Łap go!
I to jak piłka.
By widzieć, jak czas pędzi, zaśpiewam.
Nie znam tego w ogóle.
Jeden rok temu to był finał Gen Z, też tego nie znam, ale się chciałam zemścić.
Dobra. Ostatnia, ostatni balon dla Leny.
Włącz mi Shadowbana.
Dobra, puszczę ci Shadowbana.
Co, ale tego, tego starego, nie nowego.
No, starego. A to i tak taki malutki, najmniejszy z naszych baloników, widzowie.
Upadki bolą, ale czasem warto spać. Mam parę ran, szesnaście fal. No nie! Czekaj, miałam dobrze na początku!
Początek jest dobrze.
No czyli dobrze zaliczam.
Dobra, zaliczamy. No złaś.
Też mi przebijesz go. Nie!
No nic nie...
Nie, nie. A.
Co? Daję ci telefon.
<laughs> Telefon nie ma.
A, a tam bo fajne, bo była miłość to balonik, który niesie cię do góry. Ty wolałeś przekuć go niż zdobyć ze mną chmury.
Znasz to.
Nie, tego nie znam. Ja wiem, że śpiewa Hania, ale ja nie wiem, nie znam. Uważam, że to było oszust.
Trzy miesiące temu. Kam. Słuchałaś tego.
Słucham, ale nie znam tego. Dobra, widzowie, zaraz się z wami y, widzimy, idziemy się wysuszyć.
Nara.
Dobra, tak, my jesteśmy już przebrane w suche ubrania, ja mam włosy mokre nadal. I co, jeżeli taki odcinek wam się podoba, bo chcecie kolejną część, może Lena się nauczy przebijać balony i się nie będzie bała, wtedy będzie jeszcze ciekawiej by to było. Ciekawsze, jeszcze ciekawsze by to było. To oczywiście stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy się jutro. Pa!
Pa!